Rozdział pierwszy. Znalezisko nad rzeką. Słońce powoli wędrowało po niebie, a fale rzeki Karpinki szemrały cicho, odbijając jego blask. Detektyw Chrumpciok, nie kto inny, jak najbardziej bystra świnka w całym Ogonkowie, siedział na drewnianym pomoście z wędką w kopytku i słomkowym kapeluszem na głowie. Tego dnia postanowił odpocząć. Tylko on, rzeka i odrobina błogiej ciszy. W końcu mogę odpocząć, tylko bez żadnych nowych zleceń dzisiaj, proszę. Mruknął z uśmiechem, przeciągając się leniwie. Chrumpcioku, dziś łowisz ryby, nie tropy. Ale los, jak to los, miał inne plany. Nagle z nurtem rzeki przypłynęło coś nietypowego. Woda zamrugała, zakotłowała się, po czym na brzeg wypłynęła szklana butelka, zatkana korkiem i połyskująca w słońcu jak klejnot. Chrumpciok spojrzał na nią z zaciekawieniem. Skarb piratów, a może list od zakochanej kuny? Rzucił żartobliwie i nie mogąc powstrzymać swojej wrodzonej ciekawości, podniósł butelkę z trawy. Ale kiedy zajrzał do środka, uśmiech zniknął z jego pyszczka. W środku była złożona kartka i kawałek starej mapy. Detektyw ostrożnie wyciągnął je patyczkiem. Na kartce ktoś drżącym pismem napisał: Pomocy, jestem uwięziony. Podążaj za znakami. A pod spodem narysowana była mapa, niedokładna, jakby kreślona w pośpiechu. Jednak dało się odczytać napis: przy trzech dębach. Chrumpciok zamarł. To nie żart, szepnął, po czym momentalnie wstał, chowając wędkę. Ktoś naprawdę potrzebuje pomocy i nie mam ani chwili do stracenia. Wciągnął kapelusz mocniej na głowę, a list i mapę schował do sakwy przy pasie. Zrobił kilka kroków i nagle zauważył coś błyszczącego w trawie. Kawałek przemoczonego szalika, który utknął między kamieniami. A, czyżby należał do osoby, która napisała wiadomość? Zastanowił się. Może celowo go wyrzuciła, żeby zostawić jakiś ślad.
Szedł kilka kroków wzdłuż brzegu, gdy nagle coś przykuło jego uwagę. W błocie tuż obok sterty gałęzi zobaczył kilka chaotycznych odcisków łap, rozmazanych, nierównych, jakby ktoś biegiem umykał przez podmokły teren. Ślady urywały się nagle przy kamieniach. Potem znowu pojawiały się kawałek dalej. Jakby ten ktoś potykał się albo zerkał za siebie, uciekając w panice. Chrumpciok przykucnął i zmarszczył ryjek. A, ktoś tędy biegł i to w wielkim pośpiechu. Te tropy nie wyglądają na zwykły spacer, raczej na desperacką ucieczkę. Mruknął pod nosem, sięgając do torby po szkło powiększające. A to oznacza, że to może być coś znacznie poważniejszego. Rozejrzał się. Rzeka płynęła spokojnie, ale w powietrzu coś wisiało. Wyczuwalne napięcie. A może instynkt detektywa, który właśnie w nim się obudził, jak zawsze, gdy coś było nie tak. Nie dadzą człowiekowi chwili spokoju. Czas wrócić do pracy. Mruknął i ruszył przed siebie. Najpierw trzy dęby, potem zobaczymy, co jeszcze skrywa ten las. W miarę jak oddalał się od rzeki, krajobraz stawał się coraz bardziej dziki. Ścieżki znikały w gęstwinie, a śpiew ptaków cichł, jakby las sam wiedział, że zaczyna się coś poważnego. Chrumpciok szedł ostrożnie, z nosem blisko ziemi, wypatrując znaków, tropów i czegokolwiek, co mogłoby go naprowadzić. W pewnym momencie przystanął. Coś leżało przy pniu starego dębu. Z daleka wyglądało jak druga część mapy. Podszedł bliżej z nadzieją. Ale to była tylko wilgotna, oderwana kora. Już miał ruszyć dalej, gdy usłyszał nagły szelest w zaroślach. Liście zadrżały, jakby coś albo ktoś się poruszył. Detektyw znieruchomiał. Serce zabiło mu szybciej. Halo? Kto tam? Zapytał głośno, lecz nie usłyszał odpowiedzi. Tylko echo i ciche trzaski w głębi lasu.
Przykucnął, wsłuchując się. Wśród liści zauważył więcej śladów, wyraźne przeciągnięcia na ziemi, jakby coś ciężkiego było wleczone. A może ktoś się czołgał? Coś tu się działo. I to niedawno. Mruknął półgłosem, instynktownie sprawdzając, czy ma przy sobie wszystko, co potrzebne. Pochylił się jeszcze raz nad ziemią i przetarł nos. W powietrzu unosił się lekki zapach błota i czegoś niepokojącego. Jego detektywistyczny zmysł dawał wyraźny sygnał. To nie były żarty. Podniósł głowę, spojrzał w głąb lasu i ruszył ostrożnie dalej, trzymając się zarośli. Muszę się dowiedzieć, co tu się wydarzyło. Kierował się w stronę starych drzew, które mieszkańcy nazywali trzema dębami. Znane miejsce na skraju lasu, gdzie często spotykały się zwierzęta z Ogonkowa. Ale tego dnia nikt tam nie siedział, nikt nie gawędził. Cisza. Tylko wiatr poruszał liśćmi, a gdzieś w oddali zaskrzeczała sójka. Chrumpciok zatrzymał się pod trzema olbrzymimi drzewami i spojrzał na mapę. To tu! I teraz zaczynamy prawdziwe śledztwo. Pod jedną z koron, przy korzeniach, dostrzegł poruszone kamienie, jakby ktoś próbował tam coś ukryć. Po chwili kopania znalazł muszlę. Nie pasowała do lasu. Była biała, z drobnym niebieskim wzorem. Znak? Kolejna wskazówka? Zastanowił się. A może to fałszywy trop? I wtedy coś błysnęło za drzewami. Chrumpciok znieruchomiał. Nie jestem sam, powiedział do siebie. Rozdział drugi. Znikające tropy. Słońce przebijało się przez liście, rzucając poruszone cienie na mech i ściółkę. Detektyw rozejrzał się uważnie, aż nagle zauważył coś na korze jednego z dębów. Świeże zadrapania. Ktoś niedawno musiał tędy przechodzić. Może nawet się opierał albo próbował zostawić znak.
Chrumpciok zbliżył się, badając ślady, a wtem usłyszał trzask gałęzi i szybki, oddalający się krok. Odruchowo podskoczył. Kto tam? Zawołał, ale odpowiedziało mu tylko drżenie liści. Nie czekał. Rzucił się biegiem za dźwiękiem, przemykając między drzewami, przeskakując przez wystające korzenie i omijając krzewy. Przed sobą dostrzegł poruszającą się sylwetkę. Małą, zgrabną postać w zielonym płaszczu. Uciekała. Stój, policja leśna! No, prawie! Krzyknął, ale postać ani myślała się zatrzymać. Zacisnął zęby, przyspieszył i skoczył. Zderzenie było miękkie, z głośnym łup. Chrumpciok wylądował na czymś drobnym i piszczącym. Nała, proszę, nie rób mi krzywdy! Zawołał cienki głos. Detektyw szybko się odsunął, widząc, że to nie groźny przestępca, lecz leśniczka Wandzia, znana w Ogonkowie ze swojej płochliwości i zamiłowania do sprzątania lasu. Wandziu, co ty tutaj robisz? Zdziwił się Chrumpciok, otrzepując się z liści. Ja tylko zbierałam śmieci, wyjąkała leśniczka, podnosząc się z ziemi. Przysięgam, niczego nie widziałam, ani nikogo, tylko papiery po piknikach i plastikowe korki. Ale dlaczego uciekałaś? Zapytał ostrożnie Chrumpciok. Wandzia spojrzała na niego z szeroko otwartymi oczami. Bo usłyszałam nagle kroki za sobą. Myślałam, że to jakiś dzik, albo porywacz, albo inne paskudztwo, pisnęła. Detektyw westchnął. Rozumiem, ale naprawdę ktoś może być w niebezpieczeństwie. Szukam osoby, która mogła zostawić wiadomość w butelce. Widziałaś może jakieś dziwne ślady, trop, cokolwiek? Wandzia pokręciła głową. Nic takiego, tylko czasem mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje.
To wystarczyło Chrumpciokowi. Podziękował Wandzi i ruszył dalej w kierunku, który wyznaczała mapa. Liście szumiały cicho, jakby las chciał mu coś powiedzieć. Zbliżał się do kolejnego punktu zaznaczonego na mapie, gdy nagle dostrzegł poruszenie w gęstwinie. Skrył się za krzakiem i zamarł. Ścieżką poruszał się Knotek. Stary, zrzędliwy żółw, znany w Ogonkowie z niechęci do hałasu i dziecięcych zabaw. Mieszkał samotnie na obrzeżach lasu i zawsze mówił, że za jego czasów las był czystszy. Chrumpciok przyglądał mu się w milczeniu. Knotek właśnie przydeptywał jakąś kartkę, przygniatał ją kamieniem, a potem zaczął wciskać ją głęboko pod krzak. Jego ruchy były gwałtowne, rozdrażnione. Mamrotał coś pod nosem. Nie ze mną te numery, nie dam się tak łatwo wyrolować. Już ja zrobię z tym porządek. Chrumpciok uniósł brew. Jego detektywistyczna intuicja zadrżała jak wskazówka kompasu. On zaciera ślady, wyszeptał. Knotek ruszył dalej, znikając w gąszczu. Detektyw poszedł za nim po cichu, zachowując dystans, ale nie tracąc go z oczu. Kilka minut później scena się powtórzyła. Żółw znalazł kolejną kartkę przy pniu sosny i rozdarł ją na pół, rzucając fragmenty w różne strony. Jeden z nich wpadł do kałuży, drugi pod korzenie. Chrumpciok obserwował to z ukrycia. Serce waliło mu jak oszalałe. To nie przypadek. Knotek wie, co robi i nie chce, żeby ktokolwiek dotarł do końca tych wskazówek. W jego głowie zaczęły układać się fakty. Ktoś zostawił znaki. Ktoś potrzebował pomocy. A Knotek z premedytacją je niszczy. Może to on porwał osobę, która wysłała butelkę. Może ukrywa ją gdzieś w lesie i próbuje zatrzymać pomoc. Chrumpciok zacisnął kopytko na notatniku. Teraz nie mógł się wycofać. Musiał dowiedzieć się prawdy.
I na razie miał tylko jedną opcję – śledzić Knotka niepostrzeżenie, krok w krok. Rozdział trzeci. Tajemnica przy stawie. Chrumpciok kroczył ostrożnie, niemal nie oddychając. Knotek szedł przed nim, ciężko stąpając, co jakiś czas oglądając się przez ramię. Świnka przemykała od drzewa do drzewa, chowając się w zaroślach, gdy żółw zatrzymywał się lub rozglądał. Po dłuższym marszu przez gęsty las, Knotek dotarł do starej, opuszczonej leśniczówki. Budynek był zbutwiały, dach zapadnięty, drzwi krzywe i skrzypiące. Chrumpciok ukrył się za kępą paproci i obserwował, jak żółw wchodzi do środka. Minuty dłużyły się w nieskończoność. Po chwili Knotek wyszedł z leśniczówki, rozejrzał się ostrożnie i ruszył dalej w głąb lasu. Gdy jego sylwetka zniknęła za wzgórzem, Chrumpciok podszedł do chaty i otworzył drzwi. To, co zobaczył w środku, zmroziło mu krew w żyłach. W centrum pomieszczenia stało krzesło z przeciętymi linami opadającymi na podłogę. Wokół ślady walki, porozrzucane liście, zadrapania na deskach i strzępy materiałów. Czyli miałem rację, szepnął Chrumpciok, ściskając notatnik. Ktoś tu był przetrzymywany i najwyraźniej uciekł. Z zamyślenia wyrwał go krzyk. Dochodził z niedaleka. Zostaw mnie, pomocy! Chrumpciok wyrwał z chaty jak z procy, przeciskając się przez krzaki, przeskakując przez korzenie, ignorując gałęzie uderzające go po pyszczku. Głos się oddalał, ale był wyraźny. Działo się coś złego. Dobiegł na małą polanę nad stawem, gdzie słońce odbijało się w nieruchomej wodzie. I wtedy zobaczył coś, co wprawiło go w osłupienie. Na środku polany stał Knotek, szarpiąc małą żabkę. Dziecko! Ona krzyczała i próbowała się wyrwać. Zostaw mnie, puszczaj, to tylko gra.
Ja ci dam grę! Gier się nie robi w moim lesie, warczał Knotek. Chrumpciok wybiegł z krzaków z impetem. Knotek, zostaw ją! To koniec twojej gry! Żółw odwrócił się zaskoczony. Co? Jakiej gry? Ty też jesteś z nimi w zmowie. Detektyw podszedł szybko, rozdzielając ich. Żabka schowała się za nim, trzęsąc się ze strachu. Co tu się dzieje? Zapytał Chrumpciok, spoglądając surowo na Knotka. To te bachory rozrzuciły po lesie jakieś karteczki, robiły hałas, bałagan. Ktoś wrzucił butelkę do rzeki, a ja tylko chciałem to zatrzymać, dać im nauczkę. Las to nie plac zabaw. Fukał żółw. Z krzaków zaczęły wyłaniać się inne małe żabki, zwabione krzykami, ale wystraszone. Jedna z nich, większa, w okularach, wyszła do przodu. To wszystko, to była tylko zabawa. Zrobiliśmy grę terenową, której tematem przewodnim jest uprowadzenie. Mapa, ślady, porzucony szalik, zadania. Butelkę wrzuciliśmy rano. Miała być pierwszą wskazówką. Nikt nie był na serio porwany. Chrumpciok otworzył szeroko oczy. Czyli cała ta historia była po prostu waszą zabawą. Tak, zawołała żabka. Nazywa się Uratować Króla Ropucha. Ona miała udawać porwaną, a ten dziad wszystko zepsuł. Zepsuł! Ja posprzątałem te wasze śmieci. Prychnął żółw, ale nieco ciszej. Chrumpciok spojrzał na dzieciaki, potem na Knotka, a potem w niebo. I zaczął się śmiać. O, ojej, wciągnąłem się w dziecięcą zabawę. Jak w prawdziwe śledztwo. Myślałem, że ktoś naprawdę jest w niebezpieczeństwie. Ale był pan świetny, pisnęła jedna z żabek. Zrobił pan z tego niezłe śledztwo i finalnie rozwiązał tę zagadkę. O rety, co tu się dzieje? Cały las was słyszał. Odezwała się Wandzia, która właśnie wyszła zza krzaków z siatką śmieci. Myślałam, że gonią tu wilka, albo co?
Knotek jeszcze chwilę burczał, ale w końcu westchnął i powiedział: Dobra, ale posprzątajcie ten bałagan, jasne? Las to nie plac zabaw i musi tu być zachowany porządek. Obiecujemy! Zawołały chórem żabki. Chrumpciok uśmiechnął się pod wąsem. Chyba naprawdę potrzebuję urlopu. Jak zaczynam widzieć porwania nawet podczas łowienia ryb, to znak, że za dużo pracuję. Wszyscy wybuchnęli śmiechem, a potem żabki zaczęły zbierać porozrzucane kartki, a Knotek, choć udawał obojętnego, podał im nawet worek na śmieci. Nie wszystko, co wygląda na tajemnicę, musi nią być. Ale ostrożność i dokładność to cechy dobrego detektywa i dobrze mieć je nawet podczas zabawy.